O, dobra, zacząłem, ale... <laughs> Sorry, jestem na wizji, tak, już jestem na wizji. Wybaczcie, podłączę jeszcze zasilanie, jak to fajnie brzmi. Doładujemy bateryjki. Jak widzicie, no zabrakło mi <laughs> miejsca. Czy wy to widzicie? Czy wy jesteście tego świadkiem? Bo mówiłem o przestrzeni budowaniu miejsca, a mi zabrakło pamięci na kamerze. I mi urwało nagranie. I <laughs> kumacie, nie? Taki mały, powiedziałbym, cud. Taka mała zbieżność okoliczności, małe przeznaczenie. To <laughs> przezabawne, przezabawne, bo to nie było zaplanowane, sami widzicie. Zresztą <laughs> ciężko mi cokolwiek zaplanować. <laughs> Widzicie, można się śmiać z tego, że jest się nieogarem. No bo jestem trochę nieogarem. Sprawiało mi to sporo bólu w moim życiu, ale teraz mnie to bawi. Bawi mnie, kiedy widzę tą pełniejszą perspektywę życia. Ja od zawsze wiele widziałem i rozumiałem, ale mało odczuwałem, mało to w życie mi wchodziło, ale wszystko działo się tak, jak miało się dziać i dzieje się tak, jak miało się wydarzać. Czyli jak widzicie, nie zrobicie miejsca, to nagle wam urywa coś, jest nagle przeciążenie, wyłącza się kamera. I tak jest właśnie w życiu, jak nie posprzątamy, bo tam miałem jeszcze stare nagrania. Żeby zacząć robić nowe nagrania, muszę zrobić miejsce, usunąć stare, przenieść to. Przenieść, usunąć. Można przenieść, posegregować, bo nie zawsze trzeba wszystko wyrzucać. Można czasem coś posegregować. No. Ale coś tam jeszcze obejrzałem jeszcze raz prawie całość tego nagrania, żeby to jakoś było kontynuacją, ale już zapomniałem. Znaczy nie, to częściowo pamiętam, bo to wszystko działo się dosłownie przed chwilą. Ale coś tam mówiłem na końcu o szczęściu, tak? Szczęściu, byciu sobą. Dobra, w końcu do tego dojdziemy, w końcu do tego dojdziemy. To znaczy, że tak ma być. Wiecie. Teraz ja też zacząłem podchodzić do życia, bo wcześniej to było takie planowanie, dyscyplina, wszystko musi być poukładane, ma być perfekcyjne. Jak ćwiczysz, to kurwa będziesz być koksem, nie możesz zrobić 5 pompek dziennie, musi być wszystko zajebiście, mega mocno, wszystko musi być takie. Bo wszyscy mają takie. No bądź, niepoważnie, wszyscy.
Rozumieć. <laughs> A teraz podchodzę tak po prostu, nie, ja już wszystko mam. Powiem wam, to jest magiczny moment w życiu, gdy uświadamiasz sobie, że już wszystko masz. Albo że wszystko to, co sprawiało ci trudności, to wszystko, co wydawało ci się niedoskonałe, albo wydawało ci się chorobą, nagle okazuje się to twoim największym darem, największą radością. I jak to uwierzysz, zaakceptujesz to, pozwolisz temu być, nagle wszystko jest zajebiście, jest szczęście, po prostu emanuje, pojawiają się jeszcze więcej nowych, fajnych sytuacji i ty w nie wchodzisz. Wchodzisz po prostu, bo masz na to przestrzeń. Jak nie masz przestrzeni, to nie wejdziesz w żadną nową przestrzeń. To wam mówię. To wam mówię. Niestety są takie prawidła. Znaczy, da się przez wszystko przejść, nie? Ale jak ty masz ruszyć z życiem, skoro masz nasyfione tyle? Trzeba posprzątać i dopiero wtedy możesz ustawiać nowe płyty, nowe winyle. Fajne nawiązanie do winyli. To mój brat kiedyś zrobił takie piękną ścianę z winyli. Z moich winyli. Znaczy, no moich mam je po wujku. Ale też zastanawiałem się, fajnie by było je odpalić. Tak, takie krótkie nawiązanie. No, więc trzeba zrobić porządek. No bo nie ruszy to dalej. Nie ruszy to dalej, dopóki starego nie wyrzucisz. Albo przynajmniej to nie posegregujesz. Bo nie trzeba wszystkiego wyrzucać. Bo właśnie. Czemu ja bym miał wyrzucać, mówiąc wprost, swój lęk społeczny? No, powiedziałem to wprost, mam lęk społeczny. Dlatego mi jest ciężko, że tak powiem, wychodzić, być wśród ludzi. Większość ludzi mi nie wierzy, bo jestem dość ekstrawertyczny, no ale to jest tylko maskowanie swojego lęku społecznego. Mam duże trudności z wyjściem na zewnątrz, z wyjściem do ludzi. Ale to już kiedyś indziej, tylko to jest takie czyste nawiązanie. No. Tak czy siak ten mój lęk, tak żeby dać wam jawny przykład, okazał się też moją największą zaletą. Dlaczego? Dlatego, że mogę nagrywać te filmiki, że mogę trafić do więcej osób, że to też dla mnie jest wygodne, bo to, co ja robię, czyli w pewien sposób otwieranie, uzdrowianie, ujaśnianie pewnych rzeczy w czyimś życiu, w swoim życiu, bo to jest wszystko połączone, odbywa się w dla mnie wygodny sposób, w szybki sposób.
I niezależnie od tego, gdzie ktoś się znajduje. Ja teraz mogę z każdym dosłownie osobą na świecie, każdą osobą, kto potrzebuje, mogę włączyć kamerkę, włączyć Skype'a i mogę jej po prostu pomóc naświetlić pewne rzeczy. I nie muszę mieć jakiegoś biura, nie muszę mieć czegoś tam, nie muszę pracować też 8 godzin, skraca mi się na dojazdach, więc mogę do więcej osób, mogę sobie sesję zrobić 2 godziny zamiast godziny. Wszystko jest lepsze. Dzięki temu, że zaakceptowałem swój lęk, że zaakceptowałem to, że prawdopodobnie będę w ogóle nie wychodził na zewnątrz. Co jest w pewnym stopniu tragedią. Jak można nie wychodzić na zewnątrz do ludzi, na koncerty i tak dalej. W pewien sposób tak, ale jak to zaakceptowałem, to poszły pewne rzeczy. Zaczynało się układać, rozumiecie? I ten lęk już tak występuje, nie występuje. Ciężko w ogóle opisać. Tak. Już zrobiłem tak kroki milowe, że sam nie wiem. No, ale co mnie najbardziej cieszy, że jestem niedoskonałym, najlepszym terapeutą <laughs> na świecie. <laughs> Użyjmy takich słów, czemu nie? Bo tak się czuję, że mogę być autentycznie z drugim człowiekiem, autentycznie ze swoimi słabościami. I to w ogóle mi nie skreśla z temu, że ja mogę komuś pomóc, kogoś uzdrowić, czy kogoś coś rozjaśnić. Nazywaj to jak chcesz. Niektórych uzdrawiam. Niektórym tylko mówię to, co już mają. Niektórym mówię, że już nie mają żadnej choroby. Różnie. Różnie. W zależności od tego na to, co jesteś gotowy. Pewnych etapów nie posprzątamy, tak? Dlatego ja zacząłem tak, że tak powiem, spokojnie i nie mówiłem o bardzo wielu rzeczach. Z tego względu, że jeżeli nie macie posprzątanego tego wszystkiego, ja wam powiem, to wy mi powiecie, co ty pierdolisz za przeproszeniem. No i tak powiecie. Część z was zobaczy te nagranie i powie, że jest o niczym. A druga połowa że aż usiądzie i powie, o kuźwa, co on gada? Co on przekazuje? I jeszcze w ogóle tą kamerą, kuźwa, za paręset złotych, a teraz ona jest warta może ze stówę albo dwie. Jakimś kurwa klockiem hamulcowym kuźwa nagrywał takie treści, że aż mi poszły zwieracze energetyczne i w ogóle trafiłem do kosmosu. Tak się śmieję, ale tak jest. Tak po prostu jest, bo ja tu przekazuję, nie macie pojęcia, jakie potężne bomby. Bomby. Bomby uzdrawiające, bo to są bomby uzdrawiające.
Bo ty możesz nie rozumieć nic w tym nagraniu. Ja mogę mówić o tym, że nie wiem, piękna framuga i widzicie, tu jest guma świetnie dopasowana. Ja mogę mówić o dupie Marynie, rozumiesz? Ale i tak uzdrowienie idzie. Uzdrowienie idzie do ciebie, bo na tym polega życie, że my cały czas dążymy też do szczęścia. Trochę przyspieszyłem, trochę z grubej rury. <laughs> Specjalnie dla was. Widzicie przyszłość, przeszłość, teraźniejszość. To wszystko się jakoś kumuluje i rozszerza. No. Więc jest tego bardzo dużo. Jest tego bardzo dużo, a zarazem bardzo mało. To jest cudowne. To jest cudowne i tego Ci życzę z całego serca, żebyś nagle uświadomił sobie, że Ty nic nie musisz zmieniać. Że wszystko już masz. Że wszystko już masz. Wszystko masz, żeby być szczęśliwym. I to nie wyklucza tego, że musisz posprzątać. Bo na tym też polega szczęście czasami, żeby mieć tą przyjemność ze sprzątania, żeby zrobić porządek, nowe rzeczy. Rozumiecie? To wszystko ma swój taki cykl, porządek, tak jak rodzisz się, umierasz, doświadczasz pewnych rzeczy. I to wszystko dzieje się nie bez przyczyny, nie bez powodu, przyczynowo-skutkowo. I kiedy zaczynasz to zauważać, kiedy zaczynasz doświadczać, kiedy zaczynasz żyć tu, w tym dokładnie momencie, zaczynasz doświadczać po prostu cudów. I wiem, że niektórzy z was teraz siedzą i tak, co ty kurwa pierdolisz? I jest wkurwiona, niemiłosiernie na mnie wkurwiona, bo ja też byłem niemiłosiernie wkurwiony na tych ludzi, co mówili, tu i teraz, żyj. Już jestem szczęśliwy. Ja tak, jak ty osiągasz szczęście, skoro ja tu cierpię, ja tu wyrzynam flaki, po prostu piłuję się cały czas z życiem i nic mi kurde nie idzie. I nagle zrobiłem ten krok, który jest wielki, a zarazem mały, totalnie bezwysiłkowy. Bo to jest abstrakcja. Wydaje się nam coś ogromnym krokiem, a zarazem to jest najmniejszym krokiem. To jest po prostu, te skrajności są po prostu, rozsadzają czachę czasami. I nagle okazuje się, że ja w tym jestem. Już, po prostu jestem, to już było. A ja się tak pracowałem ciężko, <laughs> żeby to osiągnąć. Ale pojawiła się też we mnie decyzja. Mateusz, ja chcę być szczęśliwy. I zaczęła się czuć magia.
Po prostu magia. Ja już jestem w tym, co ci ludzie mówili. I teraz wy widzicie mnie w swoim życiu, który mówi wam, że jest szczęśliwy. No dobra, w pełni nie jestem. Tu coś mi <laughs> kołacze, bo jeszcze pewne się rzeczy nie ustabilizowały w moim życiu. Jest jeszcze odrobinę walki, ale ja już mówię o szczęściu, ja już doświadczam szczęścia, już widać uśmiech na mojej twarzy i to nie jest sztuczny uśmiech. Bo czuję w ogóle energię ogromną, jak o tym mówię, bo chcę to tak bardzo mocno przekazać. Bo to mnie tak rozradowało, tak umocniło, że chcę tam wam też to dać. Chcę, żebyście też tu byli. Podzielmy się tym. Razem wzrastajmy. Po prostu materia przestaje istnieć w pewnym momencie. To kiedyś chciałem opowiedzieć odnośnie finansy, bo teraz jest mocno dzieje się temat finansów w moim życiu, że tak powiem też. Bo przez dłuższy okres czasu swojego życia pomagałem, że tak powiem, za darmo. Sam często nie miałem pieniędzy, z czasem ktoś wyciągnął do mnie rękę, to wiem, co to znaczy nie mieć pieniędzy i potrzebować. I czasem poprosić kogoś o pomoc. Więc chciałem, żeby to było dostępne dla wszystkich, więc zacząłem robić sesje. Czy ja już robiłem sesje dla ludzi, ja już w pewien sposób ich uzdrawiałem. Nie wstydzę się już tego nazwać, bo to nie tylko ja uzdrawiam. Wymyśl sobie, co chcesz. To nie tylko jestem ja. To jesteś też ty, to jest jeszcze Bóg, to jest całe środowisko, to jest wszystko. To nie jest tylko jedna rzecz. A wszystko jest jedno. Dobra, będę tam tłumaczył. Tak czy siak, we mnie to się mocno rozgrywało, bo wiecie, ja to robiłem po prostu. Ja widziałem coś w człowieku, ja próbowałem go umacniać, nie? Z czasem zacząłem robić te sesje darmowe i <laughs> zacząłem tak, kurwa, no, robię się, natyram, nie, narobiłem się. Chociaż miałem też z tego przyjemność, ale w pewnym momencie, no to tak. Ale jak chcę iść do kina, czy chcę wyjść, wypić herbatę z kimś, to nie mam nawet złotówki. Shit! Coś poszło nie tak. I coś się we mnie przełamało i zacząłem mówić o tym, że ja też chcę dostawać miłość dla siebie i tak dalej. Ale już nie będę mówił na razie o sobie. Bo na ten moment chcę, żeby to było dostępne dla wszystkiego. Ja wiem, że obfitość i tak do mnie przyjdzie, ja będę zadbany, ja sam o siebie zadbam, to wszystko w pewien sposób się zintegruje. Mówiłem o jakby swego rodzaju finansach, typu ile warta jest butelka wody?
W najbliższym zwykłym sklepie kosztuje 2 zł, załóżmy. W sklepie Ropucha, który jest otwarty do 23, 24, czyli dłużej, kosztuje 2,50. Tak, no bo dłużej jest ten sklep. W sklepie całodobowym ta woda już kosztuje z 4 zł. Na lotnisku, na tak zwanych zadupiach, gdzieś gdzie jesteś powiedzmy na wakacjach, czy w miejscu turystycznym, woda już kosztuje 6 zł. 2 zł woda, tu 6 zł, 3 razy. 3 razy ta sama woda, hello. Ta sama woda, ta sama. I dążę do puenty, tak. Tu macie parę miejsc, taką dużą różnicę w cenie. I teraz dążę do takiej puenty. A ile jest woda warta na pustyni? Woda na pustyni jest bezcenna. No jest bezcenna. I ludzie, którzy mieszkają na pustyni, dzielą się tą wodą, pomimo że to jest bezcenna. Bo jeżeli zabraknie ci wody na pustyni, to umrzesz po prostu z suchoty, a to są potworne męczarnie umierać w upale, z odwodnienia. I osoby, które doświadczyły w pewien sposób odwodnienia, mogą wam o tym powiedzieć, jakie to jest straszne. Tak czy siak, jeżeli ktoś znajdzie kogoś na pustyni, to dzieli się z nim wodą, z osobą spragnioną, bo on wie, jakie to jest, jakie to są męki. Rozumiecie? To są ogromne męki. <laughs> I czerpię tą ogromną wiedzę, bo oglądałem fajną bajkę o piratach, gdzie tam było o umierających ludziach na statku, czyli piratach. I ktoś im zaserwował, dopłynęli do drugiego statku i ktoś im zaserwował posiłek. I ktoś powiedział, ale czemu ty pomagasz, bo to są piraci, kryminaliści, wiecie, oni nas później, wiesz, zaatakują, zniszczą i tak dalej. A on powiedział, że ten, kto nie doświadczył głodu, nie wie, co to znaczy. I że należy serwować pomimo wszystko komuś głodnemu, czy coś się podzielić. Tak samo właśnie jest z tą wodą, że na pustyni to jest bezcenne, a zarazem tą bezcenną wodą, która by mógłbyś ją kupić za milion. Gdybyś był miliarderem, kupiłbyś za milion tą wodę, bo byś umarł, po prostu byś umarł, nie? A tam się to dzielą największym skarbem w tym miejscu.
I aż do mnie kot przyszedł, przymiauczał. To też jest ciekawe, bo jak mówię coś bardzo ważnego, to już zauważyłem, to kot zawsze przychodzi. Kot ci mówi, kiedy jesteś autentyczny, kiedy jesteś w pełni sobą. Kiedy mówisz coś bardzo ważnego i coś tutaj działa, nie? Więc mój kotek zawsze też to robi. Więc do czego dochodzę? Do tego, że ja się dzielę z wami swoim największym szczęściem, bo sam byłem na pustyni bez wody. Też umierałem z nieszczęścia. I to nie jest tak, że ja stosuję na was jakiś ukryty czmyk, czy chcę wyłudzić od was jakieś pieniądze, bo te nagranie macie totalnie darmowe. Totalnie darmowe. W każdej chwili sobie włączacie. Tylko że to jest darmowe, więc ty tego za chuja, panie Kowalski, nie doceniasz. Masz to w każdym momencie dostępne. No kot się wkurzył za to, że przeklnąłem, więc wracam do takiej miłości, bym powiedział. A człowiek nie docenia tego, co ma. I to też jest bardzo ważne. To jest też swego rodzaju błęd. Człowiek kompletnie nie docenia tego, co ma. Czyli macie tutaj nagrania, które są perfidnie uzdrawiające, ale są kompletnie za darmo. Ty w ogóle tego nie wiesz. Oglądasz to i stwierdzasz, o jakiś koleś mówi sobie w koszulce, dresie, nieuczesanych wąsach, włosach, o jakiejś dupie Marynie. Nie, ja tu mówię przepotężne sprawy. Jeżeli jesteś w stanie z czego coś wyciągnąć, to będziesz miał ogrom darów dla siebie w swoim życiu. Więc przeciętnie myślisz sobie, o kurde, nic. Jeszcze patrzysz, bo człowiek idzie za masą, więc im więcej lajków, im więcej komentarzy, im więcej tego wszystkiego, im więcej takich ładnych otoczek, no bo to jest inwestycja, więc musisz mieć ładne logo, musisz mieć tło, musisz coś tam innego i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, bo bez tego jesteś nic nie warty, tak? <laughs> Śmieszne czasy, widzicie? Jak to jest, że u mnie nikt nie jest w stanie skomentować tego filmu nawet, polajkować praktycznie, bardzo niewiele osób, z tego względu, że nikt tego nie robi, wszyscy się boją. Bo też mnie mało znają, tak? No to też jest takie ludzkie, <laughs> więc ja to rozumiem, nie? Ale nie macie pojęcia, ile w tym jest. Ile w tym jest. Bo im bardziej jesteśmy autentyczni, im bardziej jesteśmy szczęśliwi, tym więcej dajemy. Po prostu. Za darmo. Sami z siebie. Po prostu sami z siebie.
Ostatnio miałem po prostu w praniu, w praktyce zobaczyłem, ile moje sesje z ludźmi, jaki mają efekt. Efekt jest kosmiczny. Parę dni, tydzień, miesiąc, 3 miesiące. Na psychoterapii ludzie robią coś w ciągu czasem od 2 do 6 lat, a ja tu mam tygodniami. <laughs> Ja to robiłem za darmo albo za jakieś psie pieniądze. To, co jak próbowałem się nawet wycenić, to też jest za mało, bo ty do mnie przyjdziesz raz i ty lecisz w świat. Ty lecisz w świat po prostu. Ale ja nie robię jakichś cudów niewidów. Rozumiecie? To jest ta autentyczność, to jest to szczęście, to jest ta szczerość. Kiedy jesteś szczerym z drugim człowiekiem i szczerym wobec siebie, ta obfitość sama przychodzi i mi się to cały czas pojawia w życiu. Cały czas pojawia w życiu. Rozumiecie? Jestem zaopiekowany. Ja mogę nie mieć pieniędzy, ale mam jedzenie, mam gdzie mieszkać. Mam za co pewne opłaty zrobić. Ktoś mnie zaprosi do kina i mi to opłaci, czy coś w tym stylu. Gdzieś to przychodzi. Im więcej ja się odważę, im ja siebie wycenię, tym tego więcej mam. Bo zapytacie, skąd się biorą pieniądze? Z autentyczności, ze szczęścia, z doceniania siebie. Im większą wartość zobaczysz w sobie, tym większa ta wartość pojawi się w twoim życiu. I u mnie to się dzieje w takim kosmicznym tempie, to wszystko rośnie. Dlatego też przybrałem formę darowizn. Wiecie dlaczego? Nie dlatego, że jestem nic nie warty i że moja praca jest tak. No, byłem dość niepewny przez wiele lat, bo <laughs> ja wiedziałem, co robię, ale tak, a pewnie nic nie zrobiłem. A pewnie to nie działa. Ale widzę różnicę w człowieku. Widzę, jak funkcjonował przed rozmową, a widzę, jak po rozmowie funkcjonował. Ja tego nie doceniałem. I tak czy siak, ja też byłem, że tak powiem, na dnie, nie miałem kasy i łapałem się wszystkiego. Tu terapeuta, tu jakiś uzdrowiciel, tu, nie wiem, jakieś, nie wiem, ashwagandha, dziurawiec, różnych metod próbowałem, żeby znaleźć te swoje szczęście. W pewnym momencie nie miałem w ogóle pieniędzy. I ktoś miał sesję za darmo z darowizn, a ja miałem 0 złotych. I ja się odważyłem z tym 0 złotych przyjść, wziąć coś od człowieka Wziąć to uzdrawianie i nie dać mu ani złotówki. I nawet o tym z nim rozmawiałem. Było to dalej dla mnie trudne, bo czułem się źle nie płacąc mu. Czułem się ja osobiście źle. Ale on powiedział też takie zdanie, no może ty mi nie zapłacisz, czy coś w tym stylu, tak jakoś, czy nie powiedział tego bezpośrednio, ale powiedział, ta osoba pójdzie w świat i coś zrobi dobrego dla drugiej osoby, bo uśmiech jest zaraźliwy. Więc jeżeli on mi dał to szczęście, rozumiecie, za friko, ja dzięki temu teraz nagrywam od razu dwa nagrania, po tej sesji zrobiłem dwa nagrania. I od razu na pstryk wszystko we mnie zaskoczyło i ja po prostu zacząłem wszystko robić w życiu, co od dawna marzyłem. Co od dawna marzyłem, a coś mnie blokowało. Ja potrzebowałem tego potwierdzenia. I dlatego przybrałem formę darowizn, bo chcę, żeby przyszedł do mnie taki człowiek jak ja. Powiedział do mnie, nie mam pieniędzy, a potrzebuję iść dalej, bo już nie wytrzymam. Więc dałem od zera do nieskończoności, bo komuś to może dać bardzo wiele, a może dać niewiele, nieważne. No, <laughs> znaczy ważne i nieważne. Bo kogoś stać na sesję, a kogoś nie stać. Dla kogoś może zarabianie pieniędzy to jest nic. Zarabia 10 tysięcy miesięcznie, no to dla niego 150 za sesję psychoterapeuty to jest nic. Więc taki człowiek